Cześć dziewczyny! Dzisiaj będzie taki mini haul zakupowy. Będą to zakupy zrobione ostatnio w IKEA. Będą dominowały kolory, ostrzegam, pastelowe, czyli beże, fiolety i pudrowe róże. I będzie jedna bardzo duża rzecz, którą również przytargaliśmy z IKEA, a którą pokażę jakby osobno, ponieważ niestety nie mogę jej tutaj Wam pokazać przed kamerą, bo no, nie jestem w stanie ze względów technicznych i siłowych, także zapraszam Was na dalszą część. Teraz mówię, że będzie to haul, w którym y, główną rolę grywają właśnie takie dodatki do domu, takie różne drobnostki, które sprawiają, że nasz dom staje się przytulny i jest w nim miło. Y, u mnie w zakupach dominują głównie świece, ponieważ uwielbiam świece. Jest to druga rzecz zaraz po kubkach, na których mam, y, na które mam po prostu obsesję i które zawsze lubię kupować w każdych ilościach i różnych kształtach, kolorach i tak dalej. Pierwsze świece, które kupiłam, są to takie kolorowe wkłady. Tutaj jest trzydzieści sześć sztuk takich, to są takie zwykłe wkładziki do, nie wiem, do jakichś latarenek, czy do różnego rodzaju innych właśnie takich pojemniczków. I ja za te trzydzieści sześć sztuk zapłaciłam, już Wam mówię, zapłaciłam za nie dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Moim zdaniem się opłaca, ponieważ te świece są w różnych kolorach. Jest ich naprawdę bardzo dużo i na długo starczyłem. Ja poprzednim razem kupiłam sobie świece w kolorach, te są w różu, kupiłam sobie w bordach i w czerwieniach i to był chyba zapach, o ile dobrze pamiętam, wiśnia. Tutaj mamy zapach konwalii oraz róży. Napisane mamy, że starczyły nam na około trzy i pół godziny palenia, także bardzo dużo, a pachną naprawdę rewelacyjnie i fajnie odświeżą na mieszkanie. Kolejne świece są to świece, które już kiedyś kupowałam w Ikei. Teraz kupiłam sobie kolejne dwie sztuki, ponieważ tamte zwyczajnie mi się wypaliły. Są to takie fioletowe świece. One są bezzapachowe zupełnie. I ja za te dwie świece zapłaciłam, znaczy jedna kosztowała dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeden minus jest tych świecy taki, że one są oblane po wierzchu jakby nie takim typowo palącym się woskiem, tylko czymś są jeszcze pokryte i przez to te świece się, tak powiem, brzydko się palą, ponieważ wypala się sam środek, który jest w zasadzie dość niewielki, ponieważ jest taki jak tutaj, a ta cała obudowa nam zostaje i po prostu trzeba tą świecę w pewnym czasie obcinać, żeby ona po prostu zwyczajnie, na zwyczajnie świecie się wypala i ten daszek, który zostaje, ta obramówka, zasłania nam całe światło i jest po prostu ciemno. Ale kupiłam, bo pasują mi kolorystycznie do łazienki i naprawdę fajnie wyglądają. Tym razem wzięłam dwie małe, przedtem wzięłam jedną dużą, drugą małą. Stoją u mnie sobie na wannie i palę je praktycznie przy każdej kąpieli.
Kolejne świece, tak, dalej będą świece. Są to taka, jest to taka trójka, mm, trójka świec, one właściwie są w takich odcieniach, czyli wszystko jest, jak widzicie, w pastelach. Te trzy świece kosztowały, one były jako w jednym pudełku, jako zestaw. Kosztowały dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Rewelacyjnie pachną, po prostu aż mi chyba szkoda je będzie palić i chyba ich nie zapalę, tylko będą po prostu stały sobie w łazience na oknie jako ozdoba. Pachną pięknie, po prostu rewelacja. Cały zapach z tych świec unosi się w domu. Wchodzi się do łazienki, jest po prostu przyjemnie, przytulnie, bardzo świeżo. To jest jakiś... Każda z nich pachnie inaczej. To jest jakiś zapach taki właśnie typowo jakiś owocowy. Nie, nie potrafię tego jakoś yy, ocenić. Ale yy, za te trzy świece, tak jak powiedziałam, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Yy, były jeszcze yy, w takim yy, zestawie różne kolory. Były świece yy, na przykład pakowane w takich, w takich trójeczkach, czyli tak bardziej pionowo. Yy, mniejsza, średnia i yy, większa. Ja zdecydowałam się na to, ponieważ no, uwielbiam takie kolory. Dobrze, do świec teraz będzie hmm, ceramika. Kupiłam sobie również doniczkę. Doniczka kosztowała mnie dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to doniczka, która miała być na mojego storczyka, ale niestety okazała się za niska. Ale mimo to tam sobie w niej, w niej siedzi, ponieważ na razie nie mam nic innego. Zwykła doniczka, dość widać szeroka, pozostałości po storczyku. Dość szeroka. Ona jest, już Wam mówię, ma dziesięć centymetrów i pół. Tak mówię, dwa dziewięćdziesiąt, ładne kolory. Były również, również inne do wyboru do koloru. Dwie ostatnie rzeczy, które Wam pokażę teraz, są to kubki. Kubki, którymi jestem totalnie zachwycona i musiałam kupić dwa, ponieważ nie mogłam zdecydować na który kolor, aby ja go nie chciałam. Są to te kubeczki takie bez żadnego uszka. One są dość duże. Nie wiem, ile one mają pojemności, ale są dość potężne, potężne. Ja je uwielbiam, bo są tak proste i tak zwyczajne, że naprawdę no żal nie kupić. Kosztowały one jedna sztuka pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Są w środku białe, na zewnątrz różowe. Ten jest w takim kolorze cappuccino. Są jeszcze zupełnie białe. Do tego możemy sobie również dokupić takie troszkę miniaturki tego mniejsze i węższe. W różnych kolorach chyba są też czarne, białe. Ale nie podoba się to, ponieważ na kawę i herbatę będą po prostu idealne. Ja uwielbiam takie kubki, w ogóle uwielbiam kubki każdego rodzaju i mogę ich mieć po prostu niezliczone, niezliczone ilości. Dobrze, teraz pokażę Wam lustro, które kupiliśmy. Właściwie nie byłam pewna, czy, czy, czy wziąć takie, czy inne.
Potrzebowaliśmy ogólnie do, poko- do przedpokoju lustro, żeby troszkę ożywić to miejsce i po prostu, żeby się móc w końcu zobaczyć od stóp do głów. Mieliśmy kupić lustro za czterdzieści złotych, kupiliśmy je za sto czterdzieści. Miało być wąskie, jest szerokie. Lustro jest o wymiarach siedemdziesiąt na sto sześćdziesiąt, czy sto sześćdziesiąt wysokie. Jest w ramie drewnianej, takiej dość cienkiej, z jasnego, takiego prawie surowego drewna. Mamy do wyboru jeszcze kolory białe i bodajże chyba czarne. W sumie to bałam się, czy to lustro nam się w ogóle gdziekolwiek zmieści, ale bardzo fajnie wygląda i bardzo fajnie się sprawuje. Ożywiło i przede wszystkim powiększyło to wnętrze. Dobra dziewczyny, jesteśmy już koło mojego lustra. Jest takie duże, że nie mogę go objąć po prostu w ogóle obiektywem. Już Wam go pokazuję. To jest lustro w takiej cienkiej, drewnianej ramie. Jest ono dość wysokie, no właściwie bardzo wysokie, ponieważ ja się tutaj cała, cała w tym lustrze widzę, to ja. Dobrze dziewczyny, więc to był taki króciutki haul, ale chciałam wam po prostu pokazać to, co kupiłam. Troszkę ożywić mój ruch na YouTubie. Dobrze, więc zakupy widzicie drobne, ale jednak fajnie wyglądają w domu. Za całość zapłaciliśmy dwieście trzynaście złotych, także wydaje mi się, że jak na za tyle rzeczy samo lustro kosztowało sto czterdzieści, a reszta po prostu to były takie drobiazgki, które, które warto kupić. Zapraszam Was zatem do innych filmików, które nagrywałam wcześniej, na mojego Facebooka oraz bloga i mam nadzieję, że do szybkiego zobaczenia. Pa!